Nie od dziś wiadomo, że miłość jest ślepa. Ale dziś, przy tak galopującym postępie nauki, można zadać sobie pytanie. Czy można tę miłość w końcu wyleczyć? Laserowa korekcja wzroku albo przynajmniej średniej klasy szkła progresywne. Bo leczenie takiej klasy pacjenta wymaga nie tylko najlepszych metod, ale i najlepszej klasy specjalistów. Dlatego proszę Was, wyobraźcie sobie teraz Stadion Narodowy, wypełniony ekspertami wszelkiej maści. Inżynierowie, biznesmeni, naukowcy i już w zasadzie słyszę pierwsze pytanie. Naukowca. Ale czy mam laboratorium? Miejsce, w którym mogę bezpiecznie eksperymentować na miłości. W końcu wiszą nade mną przepisy BHP. Następny biznesmen. Zainwestuję w to. Ale czy na tej miłości da się zarobić? Ostatni lekarz. No dobrze, ale czy zgoda komisji bioetycznej na badania na ludzkich uczuciach i emocjach jest? Uff, dużo tego. Aż chciałoby się powiedzieć stop! Przy tej codzienności przytłoczonej ciągłymi zobowiązaniami, normami, uwarunkowaniami prawnymi, które są jak sufit nie do przebicia. Ślepa miłość to jedyne szaleństwo, na jakie obecnie możemy sobie pozwolić. Szaleństwo, które nie zna granic, które nie liczy zysku, dla którego nie są ważne żadne normy. Dlatego proszę Was, jako przyszły lekarz, nie leczmy miłości. Niech miłość pozostanie ślepa. Dziękuję.